Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, wszystkie hodowczynie na moim kanale. Chciałbym dzisiaj odpowiedzieć na takie, myślę, że najbardziej <laughs> najczęściej stosowane pytania. I pierwsze to, czym, czym karmię swoje gołębie, jaką karmę, ile razy, to jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie to jest, <laughs> jak utrzymać te gołębie w zdrowiu, żeby one po odłączeniu się chowały zdrowo. I trzecie pytanie to jest, kiedy, jak i w jaki sposób zaciemniać te gołębie, od której godziny do której, postaram się tak krótko powiedzieć, jak ja to robię. To są najczęściej zadawane pytania od kolegów hodowców. Nie zawsze mam czas na, na, na ten telefon, ale większość, większość tych pytań akurat to są związane z gołębiami młodymi i pokażę tutaj, jaką tą karmę stosuję. Ja karmię gołębie młode, mam czas na to, jestem cały czas w domu. Jest to dość wysokobiałkowa karma, jest to bez kukurydzy, bez pszenicy karma z domieszką jeszcze dwudziestu pięciu procent grochu i peluszki. Z tego względu, że na rynku ta B K jest no, dużo drobnych nasion, więc ja do niej dokładam peluszkę i groch. Gołębie są karmione rano płaska łyżka, w południe druga płaska łyżka, a wieczorem zjadają czubatą płaską łyżkę. Uczę je, żeby już było nawołanie. Karmione są rano o godzinie dziewiątej, jak otwieram im firankę, bo u mnie to zaciemnienie wygląda tak, że na gołębniku nie ma jakoś tam bardzo ciemno. Jest to taka, taki półmrok, szaróweczka. Widać, gołębie sobie mogą pojeść. O godzinie dziewiątej są wypuszczane pod wolierkę. Pierwsze te dwa tygodnie, no to są oblatywane po dwie godziny do południa, od godziny dziesiątej do dwunastej. One już o dwunastej są głodne, więc chętnie wchodzą do gołębnika. Natomiast y, trzeci posiłek jest o godzinie osiemnastej, już y, jest y, gołębnik zaciemniony, no ale tak jak mówię, że u mnie nie ma, nie ma to jakiegoś takiego bardzo ciemnego pomieszczenia, gołębie widzą, mogą sobie pojeść.
Gołębiom moim młodym codziennie wymieniam wodę, staram się, żeby, żeby woda była za każdym razem odsłana, od, odstana, czysta. Do wody podaję tam różne preparaty. Najczęściej dwa razy w tygodniu stosowany jest taki produkt, tutaj pokażę. Produkt nazywa się Kokolin, który wspomaga układ trawienny u gołębi, eliminuje bakterie E. coli. Też gołębie nie mają kokcydiozy, jak się to stosuje. No, co trzeba powiedzieć jeszcze tutaj a propos tych młodych, żeby się dobrze chowały. No na pewno, na pewno pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić tydzień po odstawieniu, czy tam dziesięć dni, czy dwa tygodnie, jak już mamy wszystkie te młode, no trzeba je odrobaczyć. To, to jest podstawa. Ja swoje gołąbki odrobaczam takim produktem, nazywa się Wormax. Jest to produkt, który nie jest trucizną, on paraliżuje pasożyta i gołębie, robiąc odchody, usuwają je z organizmu. Odrobaczam gołębie dwa razy, drugi raz gdzieś po, po około tam dziesięciu dniach, dwunastu, zależy jak tam wypadnie. To jest, yy, myślę, że to jest podstawowa rzecz, jaką trzeba zrobić. Kiedyś tam dawałem kiszoną kapustę, limonkę, grejpfruta do picia, do karmy, ale nie dawało to stuprocentowego takiego efektu. Zawsze coś tam później, później się u tych ptaszków pokazywało. Następną rzeczą, jaką akurat w tej chwili robię, to podaję gołębiom na rzęsistka taki metronidazol stuprocentowy, jeden gram na litr wody. To dostaną przez pięć dni. Myślę, że wystarczy. Zresztą no ja sobie sam badam te swoje gołąbki na rzęsistka, na robaki, na kokcydiozę. Kiedyś na pewno nakręcę, nakręcę taki krótki filmik, jak to zrobić samemu. Dzisiaj, dzisiaj trzeba, trzeba dbać o, o, o ptaki, o zdrowie, no żeby później nie było problemów przy oblatywaniu.
Tutaj chciałbym też powiedzieć, że no wchodzą na rynki nowe różne rzeczy. Myślę, że w niedługim czasie pokażę tutaj hodowcom parę takich rzeczy, które, no jakby to powiedzieć, na pewno będą nieodzowne w naszym sporcie. Parę osób pisało, że i mówiło do mnie, że mam bardzo mały gołębnik na młode. Na młode mam dwa gołębniki. Gołębnik na młode musi być niedużej powierzchni. Jest on podzielony na dwie części. Młódki w takim małym gołębniku nigdy nie są dzikie. Szybciutko się je łapie na trening. Ewentualnie jak się chce któregoś wziąć do ręki, to nie ma najmniejszego problemu, bo się podchodzi, bierze z siodełka i one nie uciekają. Ja też jak karmię swoje gołębie, to też tych ptaszków od nich nie wychodzę, dopóki nie zjedzą. Jest to też bardzo korzystnie wpływa na więź hodowcy z gołębiami, bo gołębie się do hodowcy przyzwyczajają, pozwalają się wziąć do ręki, nie mają stresu. Wszystkie te gołębie, które, które biorę do ręki, wieczorem też staram się tu do nich przyjść, posadzić każdego jednego na siodełku, czy tam pociągnąć go za nogę, czy, czy za dzióbek. Po jakimś tam czasie one wiedzą, że ręka ludzka nie robi im krzywdy. No i zdrowo się chowają, są kolegami. <laughs> Na tą chwilę to jest taki krótki materiał, który, który chciałem przedstawić. Myślę, że ktoś może skorzystać z tej mojej rady. W niedzielę zapraszam też na kolejny lot, który też postaram się nagrać na żywo. Może będzie lepszy od tego pierwszego. Czas pokaże. Do zobaczenia.